Marek Sawicki, doświadczony parlamentarzysta i były szef resortu rolnictwa, cieszy się uznaniem w polskim życiu politycznym. Jednakże jak prezentuje się jego sytuacja finansowa? Sprawdźmy dokładniej, jak kształtuje się jego majątek, obejmujący oszczędności, posiadane nieruchomości i źródła dochodów. W dniu 6 listopada Andrzej Duda przekazał komunikat informując, że Marek Sawicki z Polskiego Stronnictwa Ludowego został wybrany nowym marszałkiem seniorem Sejmu. Równocześnie premier Mateusz Morawiecki otrzymał zadanie utworzenia nowego rządu. Marek Sawicki jest członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego od 1990 roku i jak podkreśla, tylko PSL skutecznie walczy o sprawy polskiego rolnictwa. Z analizy jego deklaracji majątkowej opublikowanej 6 września na stronie Sejmu wynika, że posiada gospodarstwo ogólnorolne o obszarze 4 hektarów, na którym znajdują się obora ze stodołą, piwnica i garaż. To majątek współposiadany przez małżonków o wartości 400 tysięcy złotych. Dodatkowo polityk jest współwłaścicielem domu o powierzchni 250 m2. Marek Sawicki preferuje mniejsze modele samochodów. Posiada dwie Skody Octavie z lat 2010 i 2011 oraz Forda Focusa z 2017 roku. W ubiegłym roku zdecydował się na zakup większego pojazdu, Toyoty Avensis z 2013 roku. W swoim posiadaniu ma także starodawny ciągnik Ursus z 1989 roku. Ciekawostką jest fakt, że Marek Sawicki nie czerpie żadnych dochodów z prowadzonego przez siebie gospodarstwa. W jego oświadczeniu majątkowym z 2019 roku pojawiły się niewyjaśnione metale kolorowe o wartości 50 tysięcy złotych, jednak w kolejnym roku już ich nie uwzględnił w spisie swojego majątku, sugerując, że szybko się ich pozbył. Marek Sawicki doskonale radzi sobie z umiejętnością oszczędzania. Corocznie odkłada podobne sumy, co skutkuje stałym wzrostem jego majątku. W 2019 roku miał zarezerwowane 50 tysięcy złotych, a rok później już 65 tysięcy. W kolejnym roku, czyli w trakcie następnej kadencji, suma wzrosła do 76 tysięcy, a w 2021 roku sięgnęła 92 tysiące. Aktualnie na koncie może pochwalić się imponującą kwotą 110 tysięcy złotych. Członek partii utrzymuje się z wynagrodzenia poselskiego, które w 2022 roku wynosiło 182 tysiące złotych. Dodatkowo otrzymał 46 tysięcy złotych w ramach diety parlamentarnej. Warto zauważyć, że nie posiada żadnych zobowiązań ani kredytów.